Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Opocznie funkcjonuje na terenie województwa łódzkiego. To jedna z najlepszych spółek komunalnych w Polsce. Obsługuje mieszkańców i firmy z terenu gminy Opoczno i gmin ościennych. Zakres świadczonych usług jest bardzo szeroki. P G K zajmuje się między innymi odbieraniem, przetwarzaniem i składowaniem odpadów, dostawą wody i odprowadzaniem ścieków, prowadzeniem zakładu robót drogowych, a także utrzymaniem schroniska dla zwierząt. Prowadzi również basen kąpielowy. Instalacja do przetwarzania odpadów komunalnych jest jedną z najnowocześniejszych tego typu instalacji w Polsce. Jej wydajność to trzydzieści trzy i pół tysiąca ton na rok. Praca w zakładzie prowadzona jest w systemie dwuzmianowym. Znaczna część odpadów po segregacji przekazywana jest do dalszej obróbki, między innymi na paliwo alternatywne. Pozostałe odpady trafiają na składowisko odpadów. Najwięcej środków w ostatnim czasie poświęcono na remont i rozbudowę sieci wodno-kanalizacyjnej na terenie miasta i gminy Opoczno. To między innymi budowa kanalizacji sanitarnej w miejscowościach Wola Załężna, Sobawiny czy w miejscowości Karwice. Wartość projektu to blisko cztery miliony złotych. Na bieżąco prowadzone są prace konserwatorskie na terenie oczyszczalni ścieków w Opocznie. Dzięki wprowadzonym technologiom zainstalowano tam urządzenia gwarantujące przeprowadzenie procesu oczyszczania w sposób zgodny z obowiązującymi normami. Dzięki temu do rzeki Drzewiczki odprowadzane są całkowicie nieaktywne, oczyszczone ścieki. Natomiast woda dostarczana do mieszkańców i firm pompowana jest z trzech ujęć podziemnych. Następnie za pomocą niedawno zmodernizowanych stacji uzdatniania i przepompowni trafia do odbiorców. Tu warto zaznaczyć, że skład wody podlega stałemu monitoringowi służb sanitarnych. Nie dziwi więc, że przez ekspertów zaliczana jest ona do najczystszych i najsmaczniejszych w regionie, a jej skład zawiera wiele minerałów. P G K odpowiada także za sprzątanie ulic w mieście Opoczno oraz za utrzymanie porządku na cmentarzu, gdzie wymieniono ostatnio kostkę brukową na głównych alejkach. Ponadto odbiera odpady od mieszkańców i instytucji z kilku gmin, dlatego w ostatnim czasie dokonano kilku znaczących inwestycji. Kupiono między innymi samochód do rozwożenia pojemników na odpady, kontenery stalowe, osprzęt do obsługi pojazdów oraz nowe pojemniki. Podstawowym celem zakładu robót drogowych jest poprawa jakości dróg miejskich i gminnych. Uruchomienie zakładu spowodowało możliwość ograniczenia kosztów związanych z wynajmem firm zewnętrznych. P G K natomiast może realizować zadania związane z utrzymaniem dróg i chodników ze znacznie niższymi kosztami. Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Opocznie prowadzi też z powodzeniem schronisko dla bezdomnych zwierząt. W ostatnim roku zrealizowano tam szereg inwestycji, które spowodowały, że obiekt ten stał się przyjazny dla czworonogów i należy do najlepiej prowadzonych w kraju. Spośród wielu prac remontowych wykonano między innymi modernizację boksów I odbudowanie wybiegów dla psów. Kompleksowo wyremontowano wszystkie pomieszczenia schroniska z naprawą instalacji elektrycznej. Jest też nowy samochód do przewozu zwierząt. Od ubiegłego roku wprowadzono czipowanie psów na schronisku i procedurę umieszczenia ich w centralnej bazie zwierząt oznakowanych elektronicznie. P G K w Opocznie zarządza także nowoczesną krytą pływalnią położoną w centrum miasta. Opoczyńska Fala, bo taka oficjalna nazwa jest tej pływalni, składa się z dwudziestopięciometrowego basenu sportowego, basenu do nauki pływania, w którym znajdują się urządzenia do hydromasażu i bicze wodne. Jest też bezpieczna zjeżdżalnia wodna, rura o długości czterdziestu pięciu metrów oraz saunarium, w którym znajdują się sauny suche i parowe. Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Opocznie, lider ekologii, wzorowa firma dwa tysiące dwudziesty pierwszy.